Kibiców, którzy przyjdą w hali, którzy będą kibicować Stelmetowi Zielona Góra, zachęcić do tego, żeby ta interakcja była jak największa, bo zabawa na meczu koszykówki, główna zabawa czy główna część zabawy odbywa się oczywiście na parkiecie, ale na trybunach jesteśmy nie tylko po to, żeby wpatrywać się w zawodników, ale po prostu, żeby się dobrze bawić i chociażby ta kwestia galerii zdjęciowej jest takim elementem zabawy, który ma zachęcić ludzi do tego, żeby sobie nawzajem robili na przykład zdjęcia, potem wyłapywali, załóżmy, czy na Facebooku, czy w samej aplikacji też, bo, bo, bo ta aplikacja daje możliwość tego, żeby na tych zdjęciach siebie oglądać. To, na co my jako klub bardzo mocno zwróciliśmy uwagę od samego początku, to jest właśnie ten wybór najbardziej wartościowego zawodnika meczu. Do tej pory było tak, że kibice tak naprawdę nie mieli wielkich możliwości wpływu na wybór tego zawodnika, a przynajmniej nie w tak błyskawicznym tempie, jak daje nam to dzisiaj aplikacja, gdzie tak naprawdę w czasie meczu dochodzi do głosowania i w momencie, kiedy mecz się kończy, my mamy podgląd, od razu wiemy, równo z końcową syreną, który z zawodników został wybrany właśnie zawodnikiem meczu.